Dzień dobry moi drodzy, witajcie w drugim odcinku z Gunner HEAT PC. Widziałem, że ta seria wam się spodobała, a zarazem w większości chcecie, żebyśmy zagrali sobie kampanię Układem Warszawskim i sprawdzałem tak naprawdę, no, Warsaw Pact, to jest po angielsku, że Układ Warszawski. Wypadła mi ta nazwa z głowy, po prostu ją zapomniałem, ale dobra. Gramy sobie tą stroną, mamy tutaj kilka misji. Misja zwiadowcza, obrona, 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 atak. Może zagrajmy na początek obronę. Tutaj mamy tak, czołgi typu T-72, stroną niemiecką NRD, BMP-1, znane siły wroga M60, Bradley'e, o właśnie o tym mówiłem, i 113. No dobra, to sprawdźmy jak to jest. Ja to odpalam drugi raz, bo za pierwszym razem parę rzeczy popartoliłem. I muszę niestety sobie zapamiętać, żeby nigdy nie być liderem Plutonu, ponieważ często Pluton jeździ w różne inne miejsca. Okej, czyli jestem tutaj, mogę jakoś tę kamerę... O, tak się ją zmieniało, tutaj jestem dość widoczny, tam jest jeden BMP ustawiony. Największy problem to, że ten BMP ma kiepskie pole widzenia. Słabego ma zooma. Ale na szczęście mamy O nie! O nie, kurde, jak mam przełączone na malutką, to nie mogę ruszać wieżą. Ale to jest beznadziejne. To jak się tą rakietą kieruje w takim razie? Kurde, oni już strzelają. Skąd? Stamtąd. A, kurde! Najgorzej, że ja nikogo nie widziałem. I maszyna stracona. Dobra, chyba tymi T-72 po prostu jakoś podjedziemy. Niestety, bojowy wóz piechoty nie dał rady. Ja nie dałem rady. Teraz tylko wypatrzeć, gdzie są ci wrogowie. Już tutaj... O, dalmierz! Pod którym... Nie to, to jest noktowizja. O matko. Dobra, to będzie na razie tak na ślepo. Kuźwa. Łoj! Dowódca zginął! No nie, to są chyba jaja. Tutaj jest... No. Kurde. Czemu to nie strzela? Nie ma depresji! Serio?
Kurde, ja tę bitwę chyba przegram. Już mam takie straty. Muszę jakoś inaczej się ustawić. Jednak pojazd z termowizją, mimo że to jest 60, i tak jest lepszy. A ja tutaj nic nie widzę. Gdzieś chyba oni po tej lewej stronie... Gdzie oni, kurde, są? Z prawej! Szybciej, szybciej, szybciej! Kurczę! Nie udało się! Dobra, na razie w tego wyceluję. No nie mówcie, że on zahamował! Ale jestem teraz dzisiaj beznadziejny. Zupełnie jak ruski czołgista. Jak to zatrzymane przez teren? Teoretycznie wyglądało, jakby trafiło. Oh shit! Działo uszkodzone. Nie, tylko nie mów, że nie strzelisz. Kuźwa, ten T72 jest stracony. Dobra, mamy kolejny oddział T72. Jak wygląda sytuacja? Nic nie można wzywać. Ale kurde, 60 tak mnie cisną. Oni są już tutaj. Szybko ustaw się, ustaw się. Jest! Przynajmniej jednego udało mi się rozwalić, ale to i tak słabo. Dobra, 113 też jest rozwalona. O nie, ten T72 jak się głupio ustawił. I jeszcze inny wyleciał w powietrze. Mówię, tutaj by się przydała kooperacja. A też trochę dla mnie toporne jest to celowanie. Jakim opóźnieniem on eksplodował? Nie wiem, czy tam... Tutaj się coś znajduje, łomatko! Strzelają. Za nisko wycelowałem. Oni chyba bardziej są gdzieś tutaj na prawo. Wait. Tutaj widzę. Kuźwa. Ognia! Zniszczony.
Tutaj coś jedzie. Dobra, ładnie dostał. Teraz jakoś tutaj udaje mi się utrzymać, ale dlatego, że jestem ledwo widoczny. Tu na blisko mam. Chodź, 60. Okej, zniszczona. Na pewno zniszczona? Na pewno, na pewno, bo płonie. Dobra, wycofuję się. Tutaj między tymi drzewami gdzieś są. Jest, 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 jest 113, co prawda. Jak wygląda sytuacja? Mam jeszcze 6 apeków. I to mi się nie podoba, że mi się powoli kończą apeki. A tam kolejny jedzie! Kolejni jadą, nie kolejny! Niedobrze. Zaraz będę musiał przełączyć się na pociski kumulacyjne. Dobra, ładnie rozwalony. Szkoda, że nie po... Jest! Udało się wygrać! Nie ma, nie ma, wracaj tu, wracaj tu. A, jeszcze dostał w dupę. Co prawda... Wait. Jakim cudem ty jeszcze jedziesz bez gąsienicy? Nie ma, nie ma, wracaj mi tu. Wracaj, wracaj. Kuźwa uciekł. Dobra, nie będę tym T72 tak ryzykował. Straty i tak są spore. Dobra, zakończmy misję. Podsumowanie. Mój biedny BMP. Jakie tu mam straty? Jednego BMP, drugi BMP. Ten jak tutaj miał farta, ale potem już nie. No, sporo tych strat, przydałaby się lista, o właśnie. Dowódca oberwał, to znaczy, że czołg jest stracony, bo co prawda nie jest w pełni zniszczony, ale jest stracony. Nie da się już nim operować. Trochę szkoda, ale tak to działało. Matko, jak tutaj dostał. Element lufy właśnie działo było uszkodzone. Tutaj jak w podłogę. Sporo takich ciekawych. Jak tu dostał w zamek! Oh shit. Tutaj 113. Właśnie, miały być podobne jakieś Bradley'e. Czy jakiś Bradley oberwał? No właśnie, ten głupi bot ustawił wieżę tyłem. Tak to by nie został ten T72 stracony. Tu w amunicję dostał. Znów ten, co był tyłem. Na razie z tego, co widzę, to były tylko 113, 60.
Na szczęście ładnie przeciwnik oberwał. Jest tutaj... Nie, to już BMP-ki, dobra, BMP-ki. O, czyli co, wracamy do menu. Jak to wygląda dalej sytuacja? Czy dostanę jakiś bonus za tę wygraną? Mogę więcej BMP-ków? O, mamy podane całe straty. Straconych mam 9 ludzi. Oni 24. Straciłem 6 maszyn, oni 13. No, kilka T7 dwójek niestety padło. Przydałaby się konkretna lista, ile BMP-ków padło, ile T7 dwójek, tak dalej. To zawsze pomaga. Na razie sobie w takim razie zapiszę, co możemy kolejne misje. One się zmieniły z tego, co widzę. To skoro jedna obrona tak wyszła... A, tutaj jest pokazane... Kto ile bardziej oberwał, czyli co zwycięstwo to będzie spadało. To fajnie, fajnie. Tutaj rekonesans. Na razie mam sporo obrony. Rekonesansu na razie nie chcę robić, bo to się może źle skończyć. Może zrobimy obronę jeszcze tej pozycji. Wrogie siły nieznane. U, mamy wyrzutnię malutka. To z tej sobie malutkiej postrzelamy. Bo w BMP-ku nie było okazji, zostały od razu one zmiecione z powierzchni ziemi, a wyrzutnia malutka jest znacznie mniejsza, trudniejsza do zauważenia. Co prawda będą mieli na pewno 60, czyli będzie termo. Te 7 dwójki, dobra, jak to wygląda sytuacja? Ja się znajduję tutaj. Aha, prawdopodobne siły wroga tu i tu. Czyli mogą najechać z tej strony lub z drugiej strony. Pozycja, do której mam się w razie czego wycofać. Dobra, 7 dwójki na razie stoją, BMP sobie stoi. Ja chcę wyrzutnia malutka, gdzie ona jest? Sporo 7 dwójek, 7 dwójka. Nie ma! Nie, kurde. Nie jestem zadowolony. Dobra, na razie tutaj ja się znajduję w tym miejscu. Dlaczego? Dlaczego? Ja muszę patrzeć w tę stronę. Nie w tę, a w tę. Czyli rozumiem, że tutaj całkowicie jestem sam. Trochę kiepska pozycja. Może bardziej gdzieś za tym budynkiem stanę. Co prawda jak będzie to walka na daleko, to ja ich nawet nie zauważę. Kurde, hamuj! Kiepskie hamulce ma tutaj. No chyba, że się okaże, że oni nadjadą gdzieś z tej strony. Póki co to jest tylko zwiadowca. Ten BMP. Ale smutno, nie mogę w tej bitwie przełączyć się na malutkie i je kontrolować. Myślałem, że tam coś jedzie, ten mały krzak, ale nie. Słyszę go, ale nie widzę. To jest problem. O nie! Tutaj nie ma dalmierza.
Kuźwa, z tego ciężko się będzie tak strzelało. Dobra, na wszelki wypadek dostał ode mnie. Czyli skoro dostał, to teraz muszę przenieść... Mogę przenieść? Nie mogę! Nie ma amunicji! Oh shit. Nie ma amunicji, bo tu... O! Jeszcze jeden BMP jest. Te 7 dwójki już tutaj strzelają. Gdzie wy strzelacie? Nie! Wycofać się! Wycofać się! Ja chcę mieć szansę do odpalenia malutkiej, a nie do zgonu! Niestety te mury są jeszcze niezniszczalne. O kurde, widzę ich. Teraz ustawić się. Dobra, przełączamy na malutką. Jak tym co? Okej? Okej, jak tym się kontroluje tutaj? Nie mam bladego pojęcia. Nie wiem też, jak daleko znajduje się ten typ. O, nie ma szans. Malutka załadowana, załadowana. Dobra, w takim razie na razie to tu ustawię. Co jest z tą malutką? Oh shit! Dobra, BMP póki co spróbuję uratować, chowając go. Nie wiem, muszę znaleźć jakiś poligon i sprawdzić, jak to działa. Hity? Apeki ładuj! Oh shit, nic nie widzę. Aha, dobra. Ten celownik tak mi się tutaj zbugował. Kurde, transmisja poszła. Jak ten dalmierz działa? Ja nie wiem. Kurde, apeki się wystrzelały. Nie zauważyłem tego, tak się zastanawiam, dlaczego to nie ładuje. Się po prostu pociski skończyły, dlatego ładował hita. Nie wiem, czy to tak powinno być, zaraz zobaczymy. Okej, to tak działa w tym czołgu. Trochę gówniane? Nie trafiłem.
Nie trafię znowu. No i amunicja wyszła. Haeki, nie ma mowy. Inny T72 gdzieś tu jest sprawny? O, ten BMP, ale w tym BMP-ku... Ja nie rozumiem, jak ta malutka działa. Dlaczego ona nie chce działać? O, to jest pytanie. Nie wiem, czy to jakoś trzeba przełączyć. Kuźwa. Nie mam bladego pojęcia. Normalnie powinienem móc wystrzelić tę rakietę na tak daleko. Z stołami jest normalnie. Da się je normalnie użyć. Zaraz. Gdzie była ta 60? Zgubiłem ją. Po której ja jestem stronie? Po tej. No. Wow, shit! Tu jest! O nie, wieża poszła. Dupa, nie wiem jak tym celować. Trzeba zaryzykować i użyć tych T7 dwójek. Co prawda zostały mi tutaj 4, z czego ta jedna padła. To zły znak. Oznacza, że w tej bitwie mogę to przegrać. Wszystko przez to, że nie wiem jak działa malutka. To jest sterowane na kabel, tak jak tutaj tą. I powinno być normalnie przez celownik. Chyba coś jeszcze jest niedopracowane. Tamten już zaczął strzelać. Wait, jak tutaj ten BMP oberwał, to wróg powinien być gdzieś blisko. I to mi się nie podoba, że powinien być... O, są... Jest Bradley. Dobra, dostał w czapę. Nie! Jeszcze działam. Shit! Jeszcze działam! Jo pierdzielę! Skąd? Do tyłu, panowie! Tutaj z przodu. Wait, co? Nie mów, że... O nie, działo uszkodzone! A ty dlaczego tyłem? Kurde, idioto! Ja to przegram. Niektóre boty tak się głupio ustawiają. Nie, w ziemię! Do tyłu! Do tyłu! Okej, ten teraz zaczął strzelać. Załadowane. Gdzieś ty, idioto, wycelował?
No nie! Oh shit. Ten już wycelował, ten już wycelował. Jedź do przodu, jedź do przodu. Moje siły zostały zniszczone. Do tyłu. Problem w tym, że nie mam czym się wycofać obecnie. Załadował. Dostał w czapę. Dobra, Bradley niesprawny. Czyli muszę się wycofać aż tam. Ile moich jednostek w ogóle zostało? Aha, ja. Zostałem tylko ja. Dobra, tak się resetowało dalmierz. Ustawię na 100 metrów. Dlaczego to mi się cały czas obraca? Aha, mam chyba... Mam jakieś uszkodzenie dalmierza. To dlatego tak nie chciał trafiać, bo teraz tak patrzę na celowniku, on cały czas mi przestawia się. Cóż, czyli mamy dzisiaj jedno zwycięstwo i totalną porażkę. Już myślałem, że tu coś wyjeżdża, na szczęście to tylko krzak. To w następnej bitwie prawdopodobnie też będą kolejne obrony. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że tym razem będą dwie wygrane. Chociaż jak będzie bitwa w miarę szybka, to może będą i trzy starcia. I też może w następnym odcinku ogarniemy sobie ten rekonesans. I zakończ misję. Niestety tylko jedna moja jednostka się wycofała. Tutaj była... Okej, ta jedna 113, która mocno oberwała. 60. Spróbuję sobie w tym międzyczasie... Jezu, tu przez budynek obrywało? Z czego? Apeki, o kurde. Większość tych moich jednostek porządnie oberwała. Ale jak widać, te Bradley'e są naprawdę bardzo groźne. Całkiem sporo tych sił tutaj atakowało. No ja miałem akurat ile? Chyba 8 T7 dwójek? Ogólnie zobaczymy, bo jak przetrwała tylko jedna, no to powinno być straconych 7? Nie, powinno być straconych więcej. Stracony sprzęt 7. Oni stracili 8. Mieli przewagę i tak liczebną. Jak tu widać, ja straciłem więcej tych punktów niżeli oni. Więc jest dość kiepsko. No dobra, na razie mamy kolejne pozycje obrony, czyli będzie... W następnym odcinku zrobimy sobie jeden atak. Może od ataku zaczniemy. Więc co, moi drodzy, mam nadzieję, że taki drugi odcinek z kampanii Układem Warszawskim wam się podobał. Dokładniej stroną niemiecką gramy w tym Układzie Warszawskim na razie. Zobaczymy, czy będą też inne.
Może polskie jakieś jednostki, chociaż co prawda wątpię, oznaczenia wszystkie mają niemieckie. Może kiedyś po prostu w przyszłości jakoś to zostanie rozbudowane. Więc jak ten materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, a my widzimy się w następnym odcinku i zobaczymy, jak to pójdzie nam dalej.